Na koniec roku dwa tysiące szesnastego przygotowałem coś specjalnego. Oto dziesięć pomników czołgów umiejscowionych w Polsce. Oczywiście wszystkie egzemplarze to czołgi radzieckie, co jest zrozumiałe. Jakby nie patrzeć, to pierwsza brygada przeszła przez Polskę, ale na razie nie zagłębiając się w historię, przechodźmy do y, czołgów. Na początek T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Tych wersji jest w Polsce najwięcej. jeden. Y, Dwa czołgi T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć stoją sobie w Drawsku Pomorskim. Czołgi zlokalizowane są przy ulicy Obrońców Westerplatte, w pobliżu wejścia do parku imienia Fryderyka Chopina. W dwa tysiące czwartym roku czołgi zostały pomalowane w barwy ochronne. dwa. T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć w Gliwicach. Czołg o numerze taktycznym tysiąc dwieście pięćdziesiąt dwa znajduje się w centrum miasta przy skwerze pomiędzy ulicami Jasnogórską, Powstańców Warszawy i Młyńską, obok gmachu Sądu Rejonowego. Jest to czołg upamiętniający brygadę pancerną generała Kimbara z pierwszego Korpusu Wojska Polskiego i jej walki <laughs> u boku Armii Czerwonej w czasie drugiej wojny światowej. Obecnie, z tego co się orientuję, trwa spór o przyszłość tego czołgu. Ma on trafić do bydgoskiego muzeum, na co zgodzić się nie mogą mieszkańcy, nie chcą mieszkańcy Gliwic, uważając czołg za jeden z symboli miasta. Jeżeli ktoś wie, jaki jest status tego pomniku, to proszę bardzo o komentarz. trzy. T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć w Mirosławcu. Czołg numer dwieście dziesięć ustawiony jest naprzeciw Muzeum Wal-, Walk o Wał Pomorski w Mirosławcu. Pomnik uma-, upamiętnia żołnierzy pierwszej Dywizji Piechoty imienia Tadeusza Kościuszki, drugiej Dywizji Piechoty imienia Henryka Dąbrowskiego i Warszawskiej Brygady Pancernej imienia Bohaterów Westerplatte. Aha, i jeszcze czwartego Pułku Czołgów Ciężkich. Walki, walki o Mirosławiec miały miejsce dziesiątego i jedenastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Pomnik ustawiono w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. cztery. Ścinawa T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć upamiętnia walki zbrojne z trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Czołg stoi sobie na cokole przed ratuszem i jest to egzemplarz, który jako pierwszy sforsował Odrę w czterdziestym piątym roku. pięć. T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć Wrocław. Cztery sztuki stoją sobie na cmentarzu żołnierzy radzieckich przy Alei Karkonoskiej. W zasadzie po dwa czołgi przy wejściach. Przy dwóch wejściach na ten cmentarz. Podczas renowacji te czołgi zostały pomalowane w taki no, dziwny zielony kolor, taki powiedziałbym w kolorze siatki ogrodowej. Napiszcie w komentarzach, jak wam się podoba taka wersja kolorystyczna.
I tak płynnie przechodzimy do wcześniejszej wersji czołgu, czyli T trzydzieści cztery siedemdziesiąt sześć. sześć. T trzydzieści cztery siedemdziesiąt sześć Gdańsk-Wrzeszcz. Czołg stoi przy Alei Zwycięstwa. Dowodził nim zahartowany w walce porucznik Julian Miazga z pierwszej Brygady Pancernej imienia Bohaterów Westerplatte. dwudziestego siódmego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku kierowany przez niego wóz bojowy jako pierwszy czołg wdarł się do Gdyni, oblężonej przez wojska radziecko-polskie. Chwilę potem został trafiony pociskiem przeciwpancernym, a dowódca doznał ciężkich ran od kuli snajpera. siedem. Studzianki. Czołg o numerze dwieście siedemnaście upamiętnia walki pierwszej Brygady Pancernej imienia Bohaterów Westerplatte oraz innych jednostek pierwszej Armii Wojska Polskiego na przyczółku Warecko-Magnuszewskim w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Pomnik został odsłonięty w dwudziestą rocznicę bitwy stoczonej przez pierwszą Brygadę Pancerną w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. Dwa kolejne, dwie kolejne pozycje to czołgi ciężkie I S dwa. osiem. I S dwa Kraków. Czołg o numerze sto trzydzieści siedem stoi przy Muzeum Czynu Zbrojnego w Nowej Hucie. Konkretnie jest to osiedle Górali dwadzieścia trzy. Polecam w ogóle to muzeum. Czołg ten ma za sobą szlak bojowy wiodący przez Pragę, Zgorze-, Zgorzelec i Berlin. W czasie dziewięć. I S dwa Siekierki. Czołg o numerze czterysta dwadzieścia jeden upamiętnia forsowanie Odry przez pierwszą Dywizję Piechoty imienia Tadeusza Kościuszki, które nastąpiło w dniach szesnastego do dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Ponadto czołg upamiętnia szlak bojowy czwartego Pułku Czołgów Ciężkich, jaki był wyposażony właśnie w I S dwa. I na koniec coś specjalnego, czyli działo samobieżne. dziesięć. I S U sto dwadzieścia dwa Malbork. Numer taktyczny tysiąc dziesięć, obecnie zamalowany. Znajduje się w parku przy placu trzeciego Maja naprzeciwko kasyna oficerskiego. Kierowcą był starszy chorąży sztabowy Dominik Piasecki. Czołg obecnie no niestety niszczeje, jest pomazany przez wandali. Na burcie ma napis Rudy i odbite dłonie. Pozostawię to bez komentarza. Natomiast wy jak najbardziej piszcie w komentarzach, co sądzicie o tych czołgach, o takiej serii. I jeżeli w waszej okolicy znajduje się również jakiś czołg pomnik, który pominąłem, koniecznie o tym napiszcie. Do zobaczenia.